Technika Walta Disneya. Technika wykorzystująca kotwice przestrzenne i rozwijająca kreatywne myślenie. Pozwala przygotować się do spotkań i do różnego rodzaju wyzwań. Daje szersze spojrzenie przed podjęciem decyzji. Jest świetna do pracy z obawami, gdyż prowadzi do przyjrzenia się danej sytuacji z trzech perspektyw. Z perspektywy optymisty, perspektywy krytyka i perspektywy realisty. Zapraszam serdecznie do obejrzenia filmu instruktażowego.
Cześć Robert, jak się masz dzisiaj?
Cześć. Bardzo dobrze, dziękuję.
Yy, powiedz, yy, czym byś chciał się dzisiaj zająć?
Em, Mam taki pomysł na, na nowy biznes e, już od dłuższego czasu.
Mhm. Mhm.
Jest w mojej głowie, nic z tym nie robię, mam wrażenie, że zwlekam.
Aha.
Także chciałbym wiedzieć, co mam robić dalej. Czy mam coś zacząć z tym robić, czy może jeszcze poczekać. Po prostu czuję taką niepewność.
Aha, czyli masz pomysł na nowy biznes, yy, nie zaczynasz go, czujesz niepewność.
Mhm. Tak, nie wiem, czy on, czy to mi się opłaci, czy, czy właśnie mam go zacząć robić, czy może jeszcze nie.
Aha. Ym, m- Mogłabym Ci zaproponować taką, e, taką technikę, którą Walt Disney też wykorzystywał do przyglądania się różnym swoim pomysłom biznesowym.
Mhm. Mhm.
Ym, Czy, czy, czy rozpoczynać, w jaki sposób, jak do tego podejść. Yy, Więc tak pomyślałam, że być może ta technika Walta Disneya mogłaby być przydatna na dzisiejsze spotkanie.
Z przyjemnością.
Mm, Ona polega na tym, że zaprosiłabym Cię do przyjrzenia się temu pomysłowi na Twój nowy biznes z trzech perspektyw.
Mhm. Mhm.
Będzie perspektywa marzyciela, perspektywa krytyka i perspektywa realisty.
Okej.
I potem zobaczysz, y, co z tego wyniknie, jaką decyzję podejmiesz.
Mhm.